Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że się do wygrania macie ponad 3300 zł wpłacając z moim kodem minimum 23 zł, a czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie piękne rękawiczki Crimson Web za 1100 zł, Bayonetta Night również za tyle samo. Oprócz tego macie Nawajkę za niecałe 600 zł i macie meczkę Golden Coil oraz kołaczka Neon Rider, także myślę, że naprawdę śliczne skinki, łącznie ponad 3300 zł, czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daję wam 20% więcej do wpłaty oraz 4 zł bonusu powitalnego na sam start, jeśli gracie pierwszy raz na stronie, z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 20% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na 3300 zł do wygrania z moim kodem, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać, a nawet jeśli nic nie chcecie wpłacać, to po prostu użyjcie, z góry dziękuję, bo mnie to wspiera. A jeśli jednak wpłacacie i gracie sobie na stronce, no to za każdy level zdobyty otrzymujecie kaskę i to naprawdę sporą, bo tutaj no jest kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt nawet, <laughs> nawet z kilkaset jest za ostatnie levele, ale tutaj macie też po kilka stówek, także myślę, że naprawdę spoko sprawa, bo to jest po prostu zagranie. A jeśli gracie też, to levelami wam się odblokowują darmowe skrzyneczki, które co 24 godziny możecie sobie otworzyć. Tylko sobie tutaj muszę wejść, pyk. No i macie tutaj 12 skrzyneczek, 13 właściwie skrzyneczek, ja mam 12 odblokowanych, ale załóżmy, że macie, nie wiem, na przykład 75 level, no to macie 8 skrzyneczek codziennie, możecie je sobie otwierać, nie że jednorazowo, tylko codziennie, co 24 godziny, czy jak na przykład otworzę teraz o 18 tą skrzyneczkę, to jutro o 18 mogę znowu ją otworzyć, także sobie ją otwórzmy, pyk i zobaczmy, co dostaniemy. No dostaniemy Good Knife'a za 1300 zł, więc jest to bardzo spoko sprawa. Jeszcze sobie otwórzmy Legenda, pyk. I z Legenda dostajemy sobie emeczkę Vaporwave za niecałe 500 zł, więc też spoko. Mamy 80 koła dzięki temu. I mamy oczywiście na stronie evencik w rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymajcie skinka. Za pierwsze miejsce są piękne rękawiczki za prawie 12 tysięcy. A za pozostałe miejsca no macie też śliczne nagrody, bo macie tutaj chociażby emeczkę Welcome to the Jungle, czy nowego Nomada Marble Fade'a. No macie tu wiele kosek, skinków, 77 osób wygrywa, a za ostatnie miejsce jest tutaj kaczek za 1500 zł, więc też sobie warto go snajpić. Tutaj sobie możemy ustrzelić skinka, także pyk i leci nam petka za 95 zł, bardzo spoko traf. Mamy oczywiście marketplace jeszcze, w którym możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie, także otwórzmy sobie tutaj jedną skrzyneczkę. Pyk i otrzymamy sobie no niestety petkę. No niestety petkę. 200 zł, ale spoko. Jest w klimacie dzisiejszego odcinka, bo dzisiaj otwieramy wszystkie zielone skrzynki na trybie Joker. Także ja sobie daję tutaj rosnąco pyk. Tam, gdzie będzie dużo zielonego, albo będzie jakiś zielony skin, to sobie otwieramy. Także wszystkie sobie tutaj dodajemy do bitwy. Czy to jest zielone? No nie, no to jest niebieskie. To jest zielone za to. Tutaj mamy palmę. Czy możemy to uznać?
Teoretycznie tak. No dobra. Tutaj mamy, tutaj mamy. Tutaj mamy zieloną skrzynkę. Pyk. Te teoretycznie nie są zielonymi skrzynkami, no ale mają zielone tło, więc też to zaliczam. Żeby było więcej skrzyneczek. Tu są zielone rękawiczki, też możemy je zaliczyć. Tu mamy zieloną skrzyneczkę, tu mamy zieloną skrzyneczkę. Tutaj mamy zieloną skrzyneczkę. Tutaj nie ma żadnej. To nie wiem, czy zaliczać, bo jest tutaj Gamma Doppler, który ma troszkę zielonego, ale no nie, no to aż tak nie zaliczamy tego. To sobie zaliczymy do zielonych na pewno. To jest takie żółte bardziej, ale w sumie możemy podciągnąć pod zielone. Tutaj mamy zieloną skrzyneczkę, tutaj mamy zieloną skrzyneczkę, tutaj mamy zieloną skrzyneczkę. To będzie bardzo droga bitwa i bardzo potężna. Ale mam nadzieję, że będzie warto i że wygramy. Wiem, że jest dużo drogich skrzynek zielonych. No właśnie, pyk, pyk. Mamy tutaj jeszcze, mamy tutaj skrzyneczkę, tutaj. No i mamy, to jest zielone teoretycznie i to. No i mamy 80 koła bitwa, 31 skrzynek. A to dałem tutaj tą jedną eventową. Dobra, to sobie usuniemy. Dobra. 80 tysięcy bitwa. Ja żałuję, że ja to robię, bo to jest 80 koła, to jest cały mój budżet. W ogóle farży wystarczyło idealnie, nie wiedziałem, że to tyle wychodzi za te skrzynki. Ale no dobra. 2 na 2 i pójdziemy sobie w anty. 80 koła bitwa, mamy wszystkie zielone skrzynki. To będzie tak potężna bitwa, że o Jezu, znaczy no mam taką nadzieję, że coś tutaj będzie leciało. Pierwsza skrzyneczka, trafiamy jakieś okularki. Co to w ogóle jest? To jest sticker, okej. Nie widziałem czegoś takiego. Mamy po koronce ze skrzynki za 10 zł. Co to jest najlepsze? To co on dostał oczywiście. Ja dostałem za 28, ale tutaj dostaliśmy tak 25. Prowadzimy. No w każdym razie te skrzynki pierwsze nie są zbyt ważne, bo są tanie, a potem są skrzynki nawet za 16 koła jest ostatnia, więc no, tam będzie dym. Tutaj do ostatniej skrzynki będzie walka. Znowu trafiamy po koronce ja i bot duck. Za to jest najdroższe. Za 280 zł. No i to co on trafia? Oczywiście. Ja dostaję za 117. Dobra, niech mi te najlepsze itemki dropią w tych najdroższych skrzynkach, bo tutaj to mówię. Tutaj aż tak się nie liczy. Przegrywamy o 4 dyszki. Koronka dla przeciwników. Tutaj jest skrzynka za 200 zł, więc tutaj już coś dobrego może polecieć. AWP za 4 koła można polecić i chyba leci. Ze skrzynki za 170 zł, AWP za 4 koła. No to są uroki trybu Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans. No, taka AWP już robi sporą przewagę. Patrząc na to, że to było ze skrzynki za 170 zł, AWP za 4 koła, no to jest troszkę lipa dla nas. Ale dobra, no to jest do odbicia, to jest do odbicia, to jest do odbicia oczywiście. Nawet połowa bitwy nie jest za nami. Tutaj koronka jakaś? O nie, był taki lak pod koronkę. Ale chyba tutaj no niestety nie ma dla nas żadnej koronki. Tutaj jest Kukri Fate, ale nie dostajemy go. No tu już się zaczynają naprawdę spoko skrzynki, bo tutaj Skrzynka za 600 zł daje nam rękawiczki za tysiaczka. Tutaj jest Karambit Lord do trafienia, ale no nic nam nie leci, już połowa bitwy za nami. Ale dobra, zaraz już będą te naprawdę potężne skrzynki. W sensie już są potężne, ale nie aż tak. Nie aż tak, bo zaraz będą bardzo drogie, bardzo drogie. 500 zł, no spoko, trochę się przybliżyliśmy, już mamy niecałe 3 koła straty. O, dobra. Nie było tematu, teraz zostaje 4 koła i mamy 6,5 koła straty. Okej, emeczka spoko. No już tutaj są skrzynki naprawdę drogie, już 2000 zł za skrzynkę i dostają koronkę, no to tutaj są potężne skiny. M9, Slaughter najlepszy. Jest Karambit albo M9, jest Karambit, ile tańszy? 7,5, ok. Mamy 12, ponad 12 koła straty. No teraz to jeszcze więcej. Teraz mamy 15 koła straty. I na razie nic nie odrabiamy, a skrzynek coraz mniej, zostało nam 7 skrzynek, ale najdroższe zostały. Ale najdroższe zostały. Ciągle się od nas oddalają. 18 koła straty. Jest lipa. Ze skrzynki za 6 koła daje nam łącznie 500 zł. Tutaj też lipa. Chociaż im dało ok w miarę, ale tutaj AWP jakaś potężna. Jest Hydra, ok, 11 koła. Trzy skrzynki, proszę. White Lotus, super, 25 koła, wychodzimy na prowadzenie. Dwie skrzynki. Oj, mają koronkę. Tu jest Butterfly. Tutaj jest Rubik gwarantowany. Oby szkieleton. Oby szkieleton. No i GG. To już jest nie do odbicia. To już jest nie do odbicia. Tu dwie lorki nawet nam by nie dały, jeszcze oni mają koronkę. Boże święty, wiedziałem, że ta bitwa to błąd. M4A4 Howl. Za 50 koła na dodatek. 150 koła na łeb. No zmiażdżyli nas. My mieliśmy 80 koła, oni 230. Zostaliśmy zmiażdżeni. Zostaliśmy zmiażdżeni. Ja wam dziękuję za ten odcineczek. Jutro spróbujemy się odbić, łapkę w górę, sobie z dzwonkiem, kodzik GRABIDAL18, wszystkie linki w opisie. Jak chcecie, żebym na przykład w innym kolorze otworzył wszystkie skrzynki na stronie, to możecie napisać w komentarzu, na przykład, nie wiem, że w niebieskim chcecie. Zobaczymy. Wszystko zrobimy, wszystko możemy nagrać, wszystkie linki w opisie. Trzymajcie się, elo.